Witam, witam kochani serdecznie na kanale R M Fish. trzydziestego kwietnia. Leciutki trening przed jutrzejszym dniem, czyli najsłynniejszym dniem, otwarciem sezonu szczupakowego, majówka. A ja postanowiłem dzisiaj sobie zrobić malutki trening. Też dlatego, że dzisiaj dostałem, słuchajcie, wędkę Damoska Yagi dwa dwadzieścia pięć, trzy piętnaście gram wyrzutu. Na razie jeszcze nie mam do niej docelowego kołowrotka. Dzisiaj ożenię ją z moją starą Sacharką dwa i pół tysiąca, ale docelowo, e, będzie tutaj Dam Quick siedem w rozmiarze dwa tysiące. E, dlaczego taka wędka? No bo jak już widzicie rzeczkę znajomą z poprzedniego odcinka. Jest to rzeczka, gdzie są klenie i pstrągi i dlatego wędka dwa dwadzieścia pięć, nie metr dziewięćdziesiąt osiem z mniejszym ciężarem wyrzutowym, tylko ta troszeczkę przeciążona, dłuższa, dlatego że też będę łowił na tego typu przynęty, czyli streamery, yy, jakby poprzedzone oliwką, yy, czy jakimś innym ciężarkiem, coś wymyślę, ale na pewno będę chciał połowić tutaj w tym odcinku spinningiem, ale tak bardziej w stronę muchy. Dlatego streamer. Uwielbiam takie, e, eksperymenty, dlatego że są fajne efekty. Są fajne efekty. Na razie, e, połączę kołowrotek z kijem, zobaczę, jak to wygląda. Z recenzji YouTube'owych kij, e, bardzo budżetowy, bardzo tani, ale o bardzo dobrym wykonaniu. Idealnie są połączone tutaj o, o, omotki na przelotkach, e, rękojeść z pianki, naprawdę dobrej klasy przelotki, blank, już go w domu sobie troszeczkę popróbowałem. Dla mnie idealne, za te pieniądze wędka wymarzona. Także uzbrajam i zobaczymy. E, przy tej wędce do użycia woblery wielkości mojego paznokcia, może troszkę mniejsze. Woblery świetnie wyglądają. Powiem, że z budżetowego sklepu, najtańszego. Śmieszna, śmieszna cena za te woblery, bo to jest raptem, e, jeden hamburger z McDonalda za jednego woblera. Hamburger oczywiście ten najtańszy. Plus ze starych zapasów jakiś mam tu woblerek malutki. No i co jeszcze? Yy, przynęty w takie trzy, czterogramowe Obrotóweczki też najtańsze, najzwyklejsze jakie są. Będę to testował, zobaczymy. Szansa, jak już mówiłem prędzej, kleń, jaś, pstrąg, duży okoń. Bardzo dużo okonie tu łowiłem. No i oczywiście jest ten przyłów szczupakowy, no ale no tego się nikt nie wystrzeże, jest, jest tej ryby w każdej rzece, więc może też on się trafić. Do dzieła. No więc tak, moi mili, cóż można powiedzieć po pierwszych rzutach. Obrotóweczka, ja teraz przeczytałem na pudełku pięć gram. Parę razy rzuciłem, ale niestety na cieniutkiej plecionce w tym nurcie te obrotóweczki się nadają o kant rozbić, ponieważ nie, nie wyrabiają się, skręcają całą plecionkę. Plecionka się skręciła, zahaczyła o przelotkę i poleciała sobie błystka daleko. Teraz co muszę powiedzieć? Taki woblerek malutki, trzy gramy. Proszę. Jak paznokieć od mego palca. trzy gramy woblerek. No nie chcę, nie chcę kłamać, ale przerosło moje oczekiwania. Rzut dwadzieścia trzydzieści metrów pod krzaczek to jest żaden wysiłek. Po prostu rzucasz tylko tam, gdzie chcesz i leci. Zaraz, zaraz przejdę na większy woblerek, sześć siedem gram, zobaczymy, co będzie z nim. No słuchajcie, muszę powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem. Troszeczkę większy wobler. Też malusieńki, leciutki, ale naprawdę fajnie, daleko można rzucić. Przed chwilą wyciągnąłem takiego półkilogramowego korzenia. Wędeczka pięknie się ugina. Rewelacja, rewelacja. Taki test, można powiedzieć, udany pod względem pracy wędki. Wykonanie naprawdę nienaganne. W tej cenie, w tych pieniążkach spodziewać się można byłoby dużo gorszego. Tutaj jest całkiem, całkiem. No, ryby nie było. Jeszcze wejdę w jedno miejsce takie nadziejowe. Jak na razie nic nie można powiedzieć, jak ta wędka walczy przy rybie, no ale to przyjdzie czas na to.
Widzimy się ponownie. Teraz zmieniliśmy miejsce. Z wczorajszych trzech przynęt, o których mówiłem, e, bardzo jestem zadowolony. Wędka zdała egzamin w tym teście naprawdę celująco, ale została przynęta, do której ona jest stworzona, czyli malutki jig. Mamy tutaj główeczkę sześć siedem gram, a to jest chyba sześć centymetrów. I zobaczymy teraz, co na tej dziurce pierwszego maja zrobimy z tą wędką. Pierwszy rzut na tej płyciźnie. Trzeci rzut. Bardzo cienka plecionka, więc jakby mój operator mi pomógł i podbierak podał. Nie? Skuteczne. Po trzecim rzucie. Niewielkie, ale pier... Klik. No i jak widzieliśmy, po trzecim rzucie był malutki szczupaczek. Tajemnica sukcesu tu żadna, zwykły po prostu riperek. Ale wędka, znowu muszę powiedzieć, na plus. Mała rybka, ale super. Praca yy, praktycznie na plecionce, zacięcie nastąpiło od razu.
Zaraz spróbujemy ją wybawić jeszcze raz. Podkręcę hamulec, bo po prostu nie wciąłem. Fajnie, bo niecałe dziesięć rzutów i już druga ryba była na wędce. Jest! Proszę bardzo. Jak wędka pracuje? No poezja, poezja smaku. Ależ pięknie. Normalnie czułem, czułem to wbicie zęba. Czyli ten blank naprawdę ma dosyć moc. Tak delikatna wędka, no akcja jest. Także kochani moi, potarłowy szczupaczek, niewymiarowy. A może i wymiar ma, ale on, on jest w nikłej kondycji. Druga ryba. Siódmy, ósmy rzut, nie wiem. No dobra, kochani, tak e, w kilku słowach. Straciłem przynętę, dwie ryby, pierwszy maj, mogę powiedzieć, że udany, zaliczony test jako test, egzamin na pewno. Także następnym razem spróbuję zrobić to, co poruszyłem temat u Marcina Kotowskiego na live'ie, że szczupaki są jak biorą i złowię go na papierek od cukierka. Tak zrobię na pewno i to się uda, gwarantuję Wam. Także na razie, do zobaczenia. Elo, hej!